Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale, powiedział, że pisał do nich z głębi serca. Pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. Biblia to wciąż Boże Słowo skierowane na, do nas z głębi Jego serca. Posłuchaj dziś tych słów. A tak, jeśliście wzbudzeni z Chrystusem, tego, co w górze szukajcie, gdzie siedzi Chrystus po prawicy Bożej, o tym, co w górze myślcie, nie o tym, co na ziemi. No, przeciętna osoba ma dziennie od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy myśli. Dzień ma osiemdziesiąt sześć tysięcy czterysta sekund. To znaczy, że prawie że co sekundę myślisz o czymś. Przy tym dziewięćdziesiąt procent Twoich myśli powtarza się. No, jeśli często myślisz o tym, co niewłaściwe, co nieprawdziwe, co kłamliwe, czyli, czyli nieboże, łatwo możesz utknąć w takim niezdrowym schemacie myślenia. Pomyśl, że Biblia mówi, jak człowiek myśli w swoim sercu, albo jak kalkuluje we własnej duszy, taki jest. Więc nie tylko życie, ale jakość jego jest odzwierciedlona w tym, jak myślisz. No myśl często o tym, co w górze. <laughs> Powiesz, w jaki sposób? Pomyśl, te myśli z góry są zapisane w tym słowie. Często myśl nad nim. Rozmyślaj, rozważaj, medytuj, to znaczy mów do samego siebie, bo jak czytamy, szczęśliwy jest człowiek, który ma upodobanie w słowie Pana i nad jego słowem rozmyśla we dnie i w nocy. Będzie on jak drzewo zasadzone nad strumieniami wód, wydające owoc we właściwym czasie, którego liść nie więdnie, a wszystko, co uczyni, powiedzie się. I chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.